Czekajcie, muszę zbanować jednego gościa, nie? Kumacie, nie? Oglądamy taki materiał, jakiś widz pisze, dawaj książula. Kurwa, wydupiaj typie z tego <laughs> live'a. Jezu, dawaj książula. No tak, bo ja muszę zobaczyć, czy komuś smakuje kiełbasa.
Ryzyku do szkoły, żeby zobaczyć, czy to uwaga.
Ja pierdolę, jaki dziwny gość, nie? Tutaj gada, że do jakichś... Ja pierdolę, jaki dziwny twórca. Ja kurwa nie mogę. Ja pierdolę.
Bardzo dużo alkoholu, chociaż wiedział, że miałam problem.
Ale chłopak musi mieć przeżarty mózg TikTokiem. Co to kurwa jest? Kurwa, ten chłopak jest mega... Coś jest... Ej, chłopie, wyluzuj od internetu.
Popywać ich choroby, adresy.
Ej, on nawet nie dokończa do końca zdań i już wchodzi następne.
Tak działa.
Ja się nie mogę skupić przez ten montaż na treści, bo to tak mnie uderza. O co tu kurwa chodzi?
I pamiętam, że pod koniec września napisał otwarcie, czy będę
Nie poszła na policję.
Tutaj nagle je batona, ale kurwa, ej, ja nie wiedziałem, że na młodych ludzi tak wpływa ten internet. Ej, pierwszy raz coś takiego widzę. Pierwszy raz coś takiego widzę, jestem w szoku. Ostrym.
Że mój asystent pod...
Ile on ma kurwa lat, ten chłopaczek? To może jest paradokument, nie? No bo...
Miał czystą kartotekę,
Ej, kurwa, współczuję temu dzieciakowi, nie? Naprawdę, ale on musi...
rozpoczął pracę w nowej szkole.
Dziwna bania.
Ludzie w tej nowej szkole nawet... W tej szkole, że już jej tutaj nie ma.
Ja cię kurwa nie mogę, co za gość.
Co najgorsze, nie...
Ależ nam biada. Gagi, co chwilę wstawia jakieś gagi, wstawki śmieszne. Ale to jest kurwa choroba.
Za chwilę wejdziemy. Zrobiłem tak. Dosłownie.
Kurwa, i to jest influencer młodego pokolenia.